Cześć Kacper. Wyspany?
Nie.
Nie wyspany, ale gotowy na treningi.
<laughs> Oczywiście, oczywiście.
No to zacznijmy od tego, jak to się stało, że trafiłeś na Mistrzostwa Świata. Wytłumacz to.
E, W sumie śmieszna historia, bo byliśmy w autobusie na mecz z, e, ze Śląskiem Wrocław i, e, i doszła do nas informacja gdzieś, że e, z mediów e, o kontuzji Bartka e, Drągowskiego. Tam chłopaki zaczęli się śmiać, że o, Tobi, jedziesz, jedziesz, jedziesz. No i śmiechy, śmiechy i trzydzieści minut później zadzwonił trener właśnie Czesław i, i poinformował, spytał w sumie mnie, czy, czy mam ochotę pojechać właśnie jako czwarty bramkarz i długo nie musiał czekać na odpowiedź, więc w, ta, w taki sposób się to wydarzyło.
No to możliwość treningu z najlepszymi polskimi zawodnikami to jeszcze podczas tak, no, największej imprezy świata to chyba bezcenne doświadczenie.
Oczywiście, że tak. No jakby jak najbardziej starałem się wyciągnąć z tego jak najwięcej, więc mam nadzieję, że, e, mam nadzieję, że tutaj moje doświadczenie i, i właśnie możliwość trenowania z nimi zaowocuje w, w tej rundzie wiosennej.
No właśnie, bo za tobą udana runda wiosenna, tak naprawdę jesienna oczywiście.
Jesienna?
I no, po...
No może, może wiosenna, ale nie wybiegajmy, nie? Do przodu.
no właśnie, no właśnie, no bo poniekąd no, skoczyłeś na dużego konia i teraz musisz się na nim utrzymać, że nawet trener mówił, że no, potrzebuje tego, żebyś potwierdził tą dyspozycję.
<laughs>
Czujesz taką trochę presję większą z tym związaną, czy jednak ty...
Nie no, jakby sam sobie narzuciłem wysoko poprzeczkę, ale z drugiej strony też tą poprzeczkę wysoko miałem zawieszoną od początku ze względu na to, jacy ludzie tutaj w tej bramce stali, więc y, bycie bramkarzem w Legii to jest ogromne wyzwanie, ale No jakby po, po to trenuję całe życie, żeby te wyzwania pokonywać, więc jakby jak najbardziej jest to tylko i wyłącznie dodatkowa motywacja i cieszę się, że e, cieszę się, że mam szansę właśnie tutaj się wykazywać.
Yy, I te cele na rundę wiosenną się zmieniają. Strata do Rakowa jest spora, no ale jednocześnie jesteście w Pucharze Polski, walczycie. Jak to w drużynie odbieracie w tej chwili?
Nie no, u nas nastawienie jest takie, że trzeba gonić i będziemy robić wszystko, żeby zdobywać tych punktów jak najwięcej i musimy też po cichu liczyć na to, że ten Raków się potknie, ale no, tak jak się to mówi, to są takie matematyczne obliczenia, trzeba liczyć powiedzmy tam, ale to najpierw trzeba zacząć od siebie, więc najpierw my musimy zacząć wygrywać, a dopiero później możemy liczyć na to, że Raków gdzieś te punkty potraci.
Ela, next, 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 Toby. From, from there, where the pass is going, there will you go first time. Let's go. Bravo, bravo, Troy. Good.